Cześć, witam Was serdecznie. Tutaj Mikołaj z bloga Komiksy. Dzisiaj porozmawiamy po raz kolejny o komiksach z linii Marvel Now 2.0 i tu będzie aż 5 komiksów w dzisiejszym odcinku. No to pilnowanstwo tego, co Egmont zrobił w październiku i listopadzie, gdzie wydał całą masę komiksów, dzieląc je na kilka partii. I o czym dzisiaj będzie? Będzie o Potężnej Thor, tom 4. Będzie o Deadpoolu, już 11 tom. Będzie o Avengers, tom 6. Będzie o Thanosie, tom 1. Będzie również o antologii Pokolenia. No to zaczynamy. I jadąc od tyłu kolejności, którą przed chwilą wymieniłem, zaczniemy od antologii Pokolenia. Coś, co mam teraz aktualnie w ręku. Niezły grubasek, 10 historii, 10 różnych bohaterów, a tak naprawdę będzie tego około 3 razy tyle, ponieważ młodsze wersje znanych nam bohaterów zostały cofnięte w czasie przez Kubik. Jest to kosmiczna kostka, która brała udział w wydarzeniach związanych z Avengers Atak na Pleasant Hill, czy też z Kapitanem Ameryką i Tajnym Imperium. I po tych właśnie wydarzeniach z Tajnego Imperium, z tego świetnego eventu, pamiętajcie, jeśli go jeszcze nie czytaliście, to przeczytajcie, kosmiczna kostka Kubik postanowiła przenieść aktualnych bohaterów z tych czasów do przeszłości, no lub do przyszłości jednego z bohaterów, bohaterki konkretnie, żeby porozmawiała ze swoim innym wcieleniem, kogoś, kogo zastępuje lub wspomaga tak de facto. I w różnych czasach okazało się to różnie. Każdy miał coś zrozumieć, każdy coś faktycznie zrozumiał. I historie mają różny poziom. Niekoniecznie tak, jakbyśmy spodziewali się. No to jest jednak antologia. I w polskim rynku wychodzi około regularnie 5 serii z bohaterami, z 5 bohaterami. I jeśli mam powiedzieć szczerze, jest tak 50-50, pół na pół bym szczerze powiedział. Dużo historii jest po prostu średnich, nijakich, mało co obchodzi, nawet te, które wychodzą. Thor tu wypadła strasznie słabo z Thorem, ale na przykład Falcon z Kapitanem Ameryką, Miód, cudowna historia, bardzo życiowa, przypomina bardzo filmy z końcówki lat 80., początek lat 90.
Ten klimat na przykład Zielonej Mili, Szeregowca Ryana, to jest ten klimat, to jest coś cudo, przynajmniej dla mnie, jako prawie 40-latka. Reszta historii jest ok. Są jeszcze Miles Morales ze Spider-Manem, też powiedział, że jest fajne. Więcej po prostu ok. Można poczytać, moim zdaniem warto, jest parę fajnych motywów, ale dla osób, które zaczynają z komiksami, cudo. Ja bym polecił to na początek. Zawsze ludzie się pytają, od czego zacząć, to zacznijcie od pokoleń. Fajny grubasek. Ja przeczytałem, nie jestem rozczarowany. Typowy superhero z paroma fajnymi motywami. Możecie komuś polecić, jak ktoś zaczyna, lub dowiedzieć się, jaki jest status quo aktualnych bohaterów. A teraz zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Kolejny tom to Thanos. I to jest chyba zwycięzca tych komiksów, które okazały się w październiku i listopadzie łącznie. Końcówki października i cały listopad. To jest komiks o złym bohaterze, bardzo złym. Ogólnie o bardzo złych bohaterów, tutaj się dobrze nie wtrącają. Thanos jest zły. Thanos ma umrzeć. To jest główny motyw tego komiksu. Coś sprawiło, że zaczyna umierać. Ten niewzruszony, praktycznie nieruszalny bohater. Czasami złapią go nasi superbohaterowie, uwiężą go na chwilę i to jest wszystko. Ale on tak się wydostaje, tak dalej szerzy swój wielki plan. Widzieliśmy to w MCU, w genialnym filmie trzecim i czwartym Avengers. Tam przewijał się przez jakiś czas w poprzednich filmach, zbierał kamienie nieskończoności. Tu nie chodzi o kamienie nieskończoności, na szczęście, mamy zupełnie inną historię. Chodzi o to, że jego syn, Thane, chce go zabić.
No i zbiera złoli i raz jest dobrze, raz źle, raz Thanos upada, raz wstaje, finalnie. No właśnie. Tu jest fajny motyw w ogóle tego, że widzimy go w roli słabego i widzimy jego też przez chwilę przemyślenia, widzimy też próbę podejścia, próbę wzruszenia jego majestatu jako złola. To jest zupełnie punkt widzenia i tutaj szacunek Lemirowi, że w ogóle podjął się takiego zadania i chciał to zrobić i przedstawił też nam coś, co rzadko się czyta, bo mało jest opowieści typowych o złolach. Dostaliśmy kiedyś też Thanos powstaje Aarona bodajże. Taką uważam za świetny. To nie jest taka sama jakość od Lemire'a, ale no, z punktu widzenia złoli raz na jakiś czas to zobaczyć, no to jest złoto. Polecam, no to jest najlepszy komiks tego okresu. Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Kolejny tom to szósty już tom z serii Avengers pisanej przez Marka Waida, gdzie to jest event. Dobrze wiecie, co myślę o eventach. Takich mini-eventach, które są ukryte, nieoficjalnie się piszą eventy. Egmont w ogóle tak nie zaznacza. Nie dziwię się. Mają raczej taką średnią, kiepską jakość. Oficjalny event Tajne Imperium. Złoto. Zderzenie światów. Jest to event, w którym biorą udział drużyny Avengers i Champions. I jak wiemy z zakończenia eventu Druga Wojna Domowa, no, odeszli od drużyny Avengers z Marvel, nowa, została utworzona drużyna Champions. No i powiedzmy, że oni się niezbyt lubią, nie rozumieją się, no to jest różnie to bywało i nagle pojawią się w tej samej sytuacji. Okazuje się, że wielki ewolucjonista próbuje zniszczyć naszą Ziemię. Lub co więcej, zniszczyć wszystko. Tak naprawdę stworzyć wszystko od nowa. To jest pewien spoiler malutki. No i dużo biegania, dużo zabijania, dużo fajnych gadek moralizatorskich, trochę mniej moralizatorskich.
Pobiegali sobie, pokłócili się oczywiście, bo jest duża różnica między jednym a drugim pokoleniem, każdy ma inne metody, niezbyt bardzo się lubią. No i poszli w swoje strony. Może trochę atmosfera zleżała. No co z tego wynika? Kluczową postacią jest tu jak zwykle Vision, jego córka. To są roboty, syntezoidy, mówiąc dokładnie. I okazuje się, że są najbardziej ciekawi, najbardziej ludzcy, najwięcej emocji przejawiali. I w ogóle Vision po raz kolejny coś kombinuje. I tutaj mam takie wrażenie, że Mark Waid umie jedynie pisać dobrze Visiona, bo wcześniej z motywem z Kangiem to właśnie też Vision brał udział. On tutaj podejmuje jakieś trudne decyzje, coś robi, coś działa, popycha to akcję do przodu. A reszta lata, bawi się. Nie ma celu ta historia, ten run. No, run Hickmana miał jakiś sens, Avengers, New Avengers, ale tu nie widzę żadnego sensu. No, po prostu są randomowe, zeszytowe historie. No, czasami są fajne, na przykład z Infamous Iron Manem, Doctor Doom grającego Iron Mana. To było coś fajnego. A tutaj? No, zaczęliśmy sobie drużynę Champions i Avengers. Bum, cyk. Kolejna historia. Event. Odkładam. Zobaczcie, to wygląda w akcji, ale to jest jednak tyle wystarczy. Oj, mamy problem z naszym śmieszkiem. Deadpool, tom 11, Deadpool zabija Cable'a. Niedawno przeczytałem SBM, tom z Jean Grey, tom 102, gdzie dostaliśmy historię, jak się narodził Cable, jego zły klon, Strife. I teraz przyszedł czas też na historię związaną z Deadpoolem, która to nakreśla krąg szerokiej historii mutantów, który jest tak wielki i tak zagmatwany, że można się pogubić, ale dostajemy poszczególne elementy tego koła i coraz lepiej nam wychodzi w Polsce. Chyba że ktoś korzysta z Marvel Unlimited, to już w ogóle pewnie wie i czyta po angielsku. Ale z lektur polskich dowiadujemy się coraz więcej. To jest fajna sytuacja.
I tu dostajemy historię Deadpoola, która wchodzi już powoli w inne linie wydawnicze, niekoniecznie klasyczne Marvel 2.0, tylko wchodzi już Marvel Legacy powoli. Dugan nadal pisze lepiej, zakończyły się te motywy Czytajnym Imperium do tego tomu 10 i tu dało się czytać, jest ciut lepiej, bardziej mnie śmieszyło. Zabawy z czasem dają dużo możliwości do zabawy, współpraca z Cablem, współpraca, cudzysłów, duży cudzysłów, i Strife'em, też jeszcze większy cudzysłów. Motyw na końcu świata to jest miód. Jest dużo żartów typowo Deadpoolowych, Deadpool jest pozbawiony niepotrzebnej otoczki. Jest lepiej. Nawet się zaśmiałem, ale to jest chudziutki, zakończył się fajnym cliffhangerem, nad dwoma, żeby być tutaj bardziej precyzyjnym. No ale powiedzmy, jestem ciekaw, co będzie w kolejnym tomie. Jednak jest lepiej, na pewno lepiej niż ostatnio. Zobaczymy, co będzie dalej. Deadpool zabija staruszka Logana. No. Zobaczymy. Zobaczcie, jak to wygląda. I na koniec czwarty tom Potężnej Thor. Zbliżamy się już powoli do końca. Przed nami jeszcze piąty tom, ostatni tom Potężnej Thor. Trwa wojna światów. Malekith, wszyscy jego sprzymierzeńcy dosłownie wyżynają pozostałych mieszkańców światów. Jasne elfy dostają teraz krasnoludy, dostają inne światy. Ach, jest gorąco, jest fatalizm, wszędzie to widać i nikt nie może temu zaradzić. To jest bardzo dziwne, nie ma skoncentrowanych jakichś konkretnych działań, żeby temu zapobiec. W duchu tego jeden z bohaterów bierze udział w tragicznych wydarzeniach i następuje w nim przemiana. Został złamany. Został tak złamany, że podnosi w Nowej Asgardii młot Thora z świata Ultimate i staje się Thorem wojny. I sieje spustoszenie, tylko że to spustoszenie sieje bezmyślnie, totalnie niszczy wszystko. Mści się na pewnych ognikach i te ogniki giną wszyscy jak popadnie, zabija ich wszystko popadnie, nawet i dzieci, tworzy kolejne ofiary wojny, nie wychodzi z tego kręgu. Nie zrobił nic dobrego, naprawdę zaszkodził i trzeba go powstrzymać teraz. Niestety, że trwa wojna, to trzeba powstrzymać jeszcze kolejne zagrożenie. I to jest ta historia, no właśnie pokazuje upadek głównego bohatera w tym obliczu wojny. Pokazuje, jak są liczne ofiary takich wojen, tym bardziej, że bierze w nich udział aż 10 światów. Wielki fatalizm, wielkie zniszczenie, widać ofiary po każdej stronie. Mniej po stronie Malekitha, niestety, więcej po tych dobrych. Smutne ten tom w sumie, nic nie zapowiada się, że będzie lepiej. No właśnie nie ma żadnego działania i teraz się zastanawiam, jak ostatni tom coś z tym zmieni, czy dopiero do wielkiego eventu Wojny Światów przejdziemy, dopiero tam to zostanie zakończone. Niemniej no, czekam na jakieś konkretne działania ze strony tych dobrych. Na razie był jeden występ Thora Wojny, no nie był zbyt dobry. Zobaczymy, jak będzie dalej. Zobacz, jak to wygląda. Ok, to może krótkie podsumowanie. Thanos. To najlepszy tom. Pamiętajcie, rzadko widzimy złoli. Fajnie było ich zobaczyć. Wszystkich, jak walczą ze sobą. Potężna Thor, drugie miejsce. Myślę, że też warto. Pozostałe tomy są tylko ok. Dziękuję Wam za obejrzenie. Pamiętajcie o subskrypcji. Łapka w górę będzie mile widziana. Jeszcze milej będzie, jak zaczniemy rozmawiać. Czekam na komentarze. Te na im plus, na im minus. Pamiętajcie o tym też, żeby wejść czasami na bloga na Facebooku. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku.